Ja siemanko, z tej strony Agent XXD. Dzisiaj zrobiłem sobie takie coś. No, nie na odcinku, bo mi się nie udał jeden. No. No to dzisiaj zrobimy sobie wejście i coś tam porobimy może. Tak? Jakoś tak na przykład. Bęk, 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 bęk. Bęk, bęk. Przykład, o, bęk. Czekaj. To będzie jakiś krótki odcinek. O, bęk, bęk. Tak, o. Bęk, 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 bęk. Bęk, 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 bęk. Cykson, cykson, pykson, pykson, cykson. No. Wcięło mi klocka. Ogólnie ja wpadłem do lawy i zbrojkę mi trochę zniszczyło. Na następnym odcinku będę musiał se ogarnąć nową zbrojkę. No nie. Dobrze, żeby było symetrycznie, to tak i tak. No i takie wejście. Może być chyba. Co nie? O, jeszcze. Tak zrobimy.
O. Chyba może być. Dajcie znać w komentarzu, <clears throat> jeśli pod tym odcinkiem będzie 5 łapek w górę, to robię kolejny z moją kuzynką i z moim bratem filmik. A dzisiaj już nie będzie filmiku, jutro będzie. Nagrałem już dwa, to jest ostatni mój. Ale po mnie możecie się spodziewać wszyscy. Po mnie się możecie spodziewać wszyscy. Nie, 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 nie. Po mnie możecie się spodziewać wszystkiego. Może będzie, nie wiem. Może jutro. Ja podejrzewam, że jutro jest Sylwester, to może dzisiaj nagram coś jeszcze. To co? Dajcie lajka w górę, jeśli pod tym odcinkiem będzie lajków, nie wiem, tak z 5, to kolejny materiał z Minecrafta. Tutaj o tu, tutaj o, tutaj w tym domku. Z moją kuzynką i z moim bratem, no. Ja się z wami żegnam. Cześć. I napiszcie pod filmem hashtag wejście. O, jak będzie hashtag wejście, przypnę serduszko i pozdrowię w następnym odcinku, tak jak mojego widza pozdrowiłem tego, co napisał hashtag pochodnia. Bardzo ci dziękuję. Nie wiem, czy on ma kanał, ale wpadajcie do niego na kanał. Nie wiem, czy ma. Dobijemy do 20 subskrypcji, a w 20 subskrypcji oczywiście pokażę twarz. No to co? Kliknijcie suba, lajka. Jeśli pod tym odcinkiem będzie 5 lajków, to nagram z moim bratem i z moją kuzynką. Cześć! Dajcie subika i dzwona koło subskrypcji. Eluwina.